A więc Rawia Rawicz z numerem dwunastym kapitan drużyny Dominik Sadowski, z numerem czwartym Mikołaj Marszałek, z numerem piątym Michał Łysiak, z numerem szóstym Oskar Cierniak, z numerem ósmym Bartosz Machi, z numerem dziewiątym Kacper Kowaliński, z numerem szesnastym Mariusz Molka, z numerem dwudziestym Tomasz Wawrzyniak, z numerem dwudziestym drugim Patryk Wawrzyniak, z numerem dwudziestym piątym Bartosz, Bartłomiej Głowacz, z numerem trzydziestym drugim Kamil Cugier. W rezerwie będą z numerem pierwszym Sebastian Konieczny, z numerem drugim Kacper Jurdeczka, z numerem trzecim Aleks Herman, z numerem siódmym Mateusz Witkowski, z numerem dziesiątym Karol Deka, z numerem czternastym Filip Bojdo i z numerem piętnastym Nikodem Kędzia. Trenerem drużyny gości jest pan Marek Nowicki. Dąbroczanka Pępowo z numerem pierwszym Tomasz Dębski, z numerem piątym kapitan drużyny Jakub Pospiech, z numerem siódmym Aleksander Naskręt, z numerem ósmym Maciej Wachowiak, z numerem dziewiątym Mateusz Wachowiak, z numerem dziesiątym Nikodem Malcherek, z numerem jedenastym Tobiasz Malcherek, z numerem szesnastym Piotr Kozłowski, z numerem osiemnastym Kacper Gościański, z numerem dziewiętnastym Damian Leciej, z numerem osiemdziesiątym ósmym Tobiasz Szymczak. W rezerwie z numerem drugim Patryk Biernat, z numerem czwartym Robert Norkiewicz, z numerem trzynastym Jakub Dzikowski, z numerem czternastym Maciej Kozłowski, z numerem piętnastym Błażej Gendera, z numerem siedemnastym Jakub Gendera, z numerem dwudziestym pierwszym Szymon Gronowski i z numerem dwudziestym drugim Mikołaj Biernacki. Trenerem drużyny gospodarzy jest pan Tomasz Leciejewski.
Wawrzyniak Tomasz, dwadzieścia dwa.
Gospodarze w białych koszulkach, zielonych spodenkach, natomiast Rawia czerwone koszulki, niebieskie spodenki i czerwone getry. Piłka w pole karne. Strącona głową. Uderzenie nad bramką strzelał Bartłomiej Głowacz. Akcja gospodarzy, piłka wrzucona w pole karne do Malcherka. I mamy... Nie, sędzia wraca do wcześniejszej sytuacji. Uwaga, rzut wolny przy piłce z numerem dziewiątym Mateusz Wachowiak. Czy on będzie strzelał? Tak jest, płaskie uderzenie i gol, i gol! dwa do zera! Przy samym słupku Mateusz Wachowiak, dwa do zera dla gospodarzy. Od razu piłka na środek do Wachowiaka. Ten Teraz piłka przeniesiona na prawo do Gościańskiego. Jest dośrodkowanie, nie? To był strzał, strzelał Damian Leciej. Powstrzymał atak gospodarzy, jeszcze walczy tu przy linii. Dośrodkowanie. Okazja jeszcze, a i dwóch zawodników z Dąbroczanki było przy piłce i zawahali się, kto ma uderzać. Gościański wrzuca w pole karne. Nie sięgnął tej piłki żaden z zawodników z Pępowa czy Rawia, ale to jest tak zagęszczone ten środek pola, że Rawia ma problem z wyjściem z jakimś atakiem. Marszałek. Wrzucona piłka w pole karne, ale no nie, to nie mogło zaskoczyć Dębskiego. Spokojnie złapał futbolówkę. Tam jeszcze taką rzecz powiem, sekundkę. Akcja Pępowa z lewej strony, to pole karne już jest. Walka tam przy linii i, i od bramki rozpocznie Sadowski. Za długo, za długo czekał jeszcze, oddał piłkę na lewą stronę. Dośrodkowanie. A i wybija Molka. Jeszcze okazja dla Dąbroczanki. Uderzenie. Po rykoszecie Sadowski. Już Rawicz, szybko. Uruchomiony tam napastnik, ale spokojnie, spokojnie. Dębski. Uwaga, no rozbieg jest duży, duży, uwaga. Strzał! I obok bramki, no świetne uderzenie Mateusza Wachowiaka, to on strzelił drugiego gola dla Dąbroczanki właśnie z rzutu wolnego. Mamy żółtą kartkę dla zawodnika z Rawicza, ale nie wiem, nie wiem kto ukarany. Rzut wolny dla Dąbroczanki. Piłka będzie wrzucana w pole karne. Dokładnie tak, ale za długa, za długa ta piłka. I faul, rzut wolny dla Dąbroczanki. No, dziękuję Dzikusie. Mamy żółtą kartkę dla, dla Molki, dla Molki. I tak. Ładna akcja teraz z prawej strony. Jeszcze tam walka w narożniku. Dośrodkowanie. Aj nie, nie, niestety.
Leciej, Leciej nie opanował piłki i Sadowski, ale naciskają. Błąd Sadowskiego, ale tak no ciekawie, jeszcze kolejny błąd, aj Naskręt nie wykorzystał dogodnej okazji. No za... I Rawicz. Oj, ładnie, ładnie teraz tam Nikodem Kędzia. No ale dośrodkowanie, ale do tyłu ta piłka została podana i jest tam Malcherek. Stracił piłkę. Dośrodkowanie Molka! Jeszcze głowa, strzał! Spalony, spalony, spalony. Malcherek wybija, ale tylko na moment. Cierniak. Akcja Rawi z lewej strony. Pole karne, uderzenie, strzał i gol! I gol! dwa do jednego! Akcja z lewej strony drużyny z Rawicza i mamy gola kontaktowego. Strzelcem gola z numerem piętnastym Nikodem Kędzia. Teraz Rawia. Mamy rzut wolny, Molka faulowany. Dość niespodziewany obrót sprawy. No cały czas Sadowski będzie wykonawcą tego rzutu wolnego. Od razu piłka tutaj przed pole karne strącona. Futbolówka broni Dębski. O, doskonała okazja dla Rawicza na wyrównanie. Walka w środku boiska jest Dąbroczanka. Na prawo, wysokość pola karnego. Dośrodkowanie i Machi wybija na rzut rożny. Jest to Szymon Gronowski. Witamy Szymona. Akcja Dąbroczanki z prawej strony. Zejście do środka. Uderzenie! Sadowski. Sadowski, a strzelał Damian Leciej. Bardzo ładne uderzenie. I Rawicz, jest tam Molka. I nie udało mu się przejść zawodnika gospodarzy, jednak był faulowany i żółta kartka dla kapitana drużyny Dąbroczanki Jakuba Pospiecha.
W rejonie szesnastki pięciu zawodników z Rawicza. Ładnie dokręcona. Strzał! Aj! Nikodem Kędzia pięknie uderzył głową. Przerywają goście. No, ładna akcja na lewą stronę. Jest tam Alex Herman. Dogrywa w pole karne, ale nie zdążył, nie zdążył do tego Patryk Wawrzyniak. Teraz są krzyki. Żółta kartka dla Sadowskiego. Jak to bramkarz? Rzut karny. Przy piłce jest Nikodem Malcherek. Uwaga, strzela! Gol! trzy do jednego, trzy do jednego. Nikodem Malcherek podwyższa wynik meczu. Długa piłka w kierunku Witkowskiego. Jeszcze Rawicz. Teraz tutaj protestują zawodnicy z Rawicza. Czyżby rzut wolny dla gości? Dokładnie tak. No, odległość jest... Nie widzę linii pola karnego, ale gdzieś z osiemnaście? Może nawet mniej, może z siedemnaście metrów od bramki. Przy piłce jest Mikołaj Marszałek. Drugi zawodnik nie wiem, bo nie widzę numeru. Uwaga, gwizdek sędziego, czteroosobowy mur. Strzał! Trafiony w mur. Piłka trafiła w mur. Jeszcze tutaj okazja, strzał! Broni, broni Dębski. Sygnalizacja, rzut wolny. Rzut wolny dla Dąbroczanki. Błąd Rawiczan. Dąbroczanka, czy jeszcze strzelą czwartego gola? Pole karne. Upadł, upadł na boisko Szymon Gronowski, jednak sędzia nie zagwizdał faulu. Dogranie do Głowacza, ale jednak nie, nie był w stanie, nie był w stanie dogonić tej piłki. Walka, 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 walka i mamy aut dla Rawi. Kartka. Będzie żółty kartonik dla zawodnika z numerem dwudziestym drugim Mikołaja Biernackiego. Ładnie do środka. Pępowo. Jest okazja na podwyższenie. Strzał! I gol! I gol! cztery do jednego, cztery do jednego, dziewięćdziesiąta czwarta minuta meczu, a strzelcem gola Tobiasz Szymczak. Jeszcze raz przepraszam za tą sytuację, ale no czasami siła wyższa. Ale udało, udało się dowieść transmisję do końca. Mamy jeszcze rzut wolny dla Rawicza i jeszcze jedna kartka będzie dla zawodnika z Pępowa. I w tym momencie pan sędzia zakończył spotkanie. cztery do jednego wygrywa Dąbroczanka Pępowo. No,